Siema, ja jestem Frezi. W dzisiejszym poradniku dowiecie się, jak montować w aplikacji CapCut na komputerze. Szybko tylko chciałbym jeszcze dodać, że jeśli będziecie mieli jakiś problem, na przykład coś wam nie działa, to w opisie znajduje się link do Discorda, na którym macie kanał hashtag pomoc. Możecie tutaj opisać wasz problem, a może znajdzie się jakaś osoba, która będzie wiedziała, jak wam pomóc. A ja już nie będę przedłużał, przejdźmy do poradnika. A więc pierwsza rzecz, jaką musicie zrobić, to oczywiście wchodzimy sobie w link, który będziecie mieć w opisie. Jest to strona CapCut kropka com. Wchodzimy sobie na tą stronę, klikamy sobie przycisk Download for Windows. W tym momencie możemy sobie pobrać otóż to CapCut na wasz komputer. Aplikacja nie jest jakaś duża, wa- Aplikacja nie jest jakaś duża, waży tylko trzysta megabajtów. No jak na mój internet to bardzo mało, rzeczywiście. Kiedy aplikacja Wam się już zainstaluje, możemy sobie ją uruchomić. Powinno Wam się pojawić takie otóż to okienko, w którym mamy tutaj nasze projekty, które wcześniej edytowaliśmy. Jeżeli jeszcze nic wcześniej nie tworzyliście, to klikacie sobie Start Creating. Powinno Wam się pojawić coś takiego. Póki co na razie nie ma tutaj żadnego odcinka, więc możemy go sobie dodać. Klikamy sobie w przycisk Import, który znajduje się tutaj po lewej stronie. Teraz możemy sobie wybrać Wasz odcinek. Ja sobie wezmę gameplay z C S G O. Otwórz. No i proszę bardzo, nasz odcineczek się tutaj wgrał. I teraz tak, tutaj znajduje się podgląd Waszego wideo. Możemy sobie to trochę powiększyć. Ja sobie powiększę, żebyście wszystko lepiej widzieli. Tutaj znajdują się wasze wszystkie klipy jakby, efekty, muzyka i tak dalej. Ogólnie wszystko, co chcecie dodać do waszego odcinka. A na dole znajduje się najważniejsza dla was sekcja programu, czyli tak zwany timeline. Dzięki niemu możemy sobie edytować cały film, dodawać cięcia i tak dalej. Aby to zrobić, wystarczy, że przeciągniemy sobie nasz odcinek na timeline. Proszę bardzo, powinien się on wtedy wkleić. Możemy sobie go troszkę przybliżyć. Tutaj macie taki suwak do przybliżania. Przybliżmy sobie na sam początek. O. No i teraz tak, tutaj mamy taki suwak, który możemy sobie przesunąć nasz odcinek. On będzie nam potrzebny do robienia cięć i tak dalej. Za chwilę w sumie zobaczycie. No i teraz tak, powiedzmy, że na początku, jak widzicie, tutaj mamy coś takiego, że rozpoczęło się nagrywanie. Powiedzmy, że ja bym chciał sobie tutaj uciąć ten początek gdzieś do tego momentu, o, mniej więcej. Więc teraz tak, mamy tutaj ten moment, który sobie chcemy uciąć. Mamy początek naszego filmu, przeciągamy sobie to do tego momentu. O, proszę bardzo. I teraz się ucięło. No jak teraz możecie zauważyć, wszystko zaczyna się od tego momentu, do którego sobie przeciągnęliśmy. Aby dodać cięcie na końcu, robimy to w ten sam sposób. Czyli mamy tutaj taki suwak, możemy sobie przeciągnąć na sam koniec odcinka. O, mniej więcej w ten sposób. No i teraz powiedzmy, że tutaj się skończyła rozgrywka, o, mniej więcej w tym momencie. No i możemy sobie to teraz uciąć w ten sposób. I jak możecie zauważyć, nasz odcinek jest teraz przycięty. Kończy się w tym momencie. Normalnie by jeszcze trwał kilkanaście sekund. Dobra, no ale jak dodać cięcie w środku odcinka? Również jest to bardzo prosta sprawa. Wystarczy, że najedziemy sobie na moment, w którym chcemy, żeby zaczęło się nasze cięcie. Ja chcę sobie wyciąć o ten cały tutaj moment, ten fragment. Najeżdżamy sobie na początek. Kiedy już najedziemy sobie na początek, Klikamy tutaj taki przycisk, jest tutaj napisane split, czyli po polsku podziel. No i jak możecie teraz zauważyć, filmik jest podzielony na dwie części. Przesuńmy sobie jeszcze dalej i nasze cięcie ma się skończyć w tym momencie dokładnie. O, może nawet troszkę wcześniej, mniej więcej tutaj. Klikamy sobie split, no i mamy teraz yy, jakby podzielony nasz filmik w tym i w tym momencie. Możemy sobie ten środek teraz zaznaczyć, po prostu kliknąć na to i gdzieś tutaj powinna być ikonka kosza, o, jest, znajduje się tutaj, delete, klikamy to, no i wycięte. Nic trudnego, puśćmy sobie, jak widzicie, jest w tym momencie cięcie. Dla osób, które nie zrozumiały, jak to się robi, zróbmy to jeszcze raz w innym momencie na przykład. O, tutaj sobie po prostu chodzę, nic nie robię. W tym momencie wytnijmy sobie to. Najeżdżamy sobie na początek, gdzie chcemy, żeby zaczęło się cięcie. Klikamy split, czyli podziel. Przejeżdżamy sobie troszkę dalej. O, tutaj. Klikamy podziel, zaznaczamy środek, albo klikamy sobie na to. No i klikamy ikonkę kosza. No i jak możecie zauważyć, po raz kolejny udało się nam zrobić cięcie. Dobra, kolejna sprawa. Przydałoby się dodać jakąś muzykę, bo taki odcinek bez żadnej muzyki jest dosyć nudny. Ja osobiście mam swoją paczkę do montażu, w której znajduje się cała muzyka. Oczywiście postaram Wam się ją podlinkować w opisie. Całą moją paczkę do montażu będziecie mieć tutaj różne efekty i tak dalej. W tym także muzykę. Jak możecie zauważyć, mam tego tutaj no dosyć dużo. Wybierzmy sobie jakąś taką bez praw autorskich, czyli z dopiskiem N C. O, to brzmi fajnie na przykład. Możemy sobie tam muzyczkę dać do naszego odcinka. Przeciągnijmy ją sobie w miejsce, w którym mamy wszystkie nasze elementy, albo możemy zrobić też drugi sposób, czyli wcisnąć import i po prostu wybrać tutaj naszą muzykę. Ja zrobię to w ten sposób, że sobie to po prostu przeciągnę, gdyż tak dla mnie jest łatwiej. Przejdźmy sobie na początek naszego odcinka, oddalmy to sobie troszkę, o, tak może być, dobra. Przeciągamy sobie naszą muzykę, tak samo jak wideo, na nasz tak zwany timeline. Dajmy sobie ją tutaj na początku, no i puśćmy sobie ją teraz. Okej, wszystko pięknie, tylko że muzyka jest trochę za głośno, zagłusza cały odcinek, przydałoby się ją przyciszyć. Jak widzicie, jak najeżdżam tutaj, mamy taki pasek. Czy mogę to jakoś przybliżyć, żebyście to lepiej widzieli? Chyba nie. Dobra, w montażu wam po prostu postaram się to przybliżyć, ale jak widzicie, mamy tutaj taki pasek. Jeżeli ten pasek przesuniemy sobie troszkę do dołu, muzyka zacznie się ściszać. Mamy tutaj napisane ile decybeli. No i ja tak zazwyczaj daję na minus dwadzieścia decybeli, bo tak najlepiej jest dawać muzykę w odcinkach, minus dwadzieścia pięć czasem, zależy jak głośna jest. No i dobra, teraz jest przyciszona, wszystko pięknie. Dla tych, którzy nie zrozumieli, pokażę to jeszcze raz. Dodajemy sobie muzykę, oczywiście przeciągając ją z naszych plików do timeline'u. Żeby ją przyciszyć, zaznaczamy sobie naszą taką linię, która się tutaj powinna pojawić. No i dajmy sobie na minus dwadzieścia. Jak widzicie, wszystko bez problemu działa, muzyka jest przyciszona. Kolejna sprawa, jak dodać tekst. Też jest to bardzo prosta sprawa, wystarczy, jak widzicie, u góry mam tutaj nawet przycisk tekst. Klikamy sobie, przeciągamy sobie nasz tekst na nasz timeline. No i to w zasadzie tyle. Możemy sobie to przybliżyć, możemy sobie go wydłużyć, skrócić, możemy sobie tutaj o napisać, nie wiem, zostawcie łapkę w górę. No i to w sumie tyle.
Jak widzicie, tekst jest dodany, możemy sobie go kliknąć, dać tutaj jakieś efekty fajne, o, coś takiego. Nie, to źle wygląda. Co by to fajnie wyglądało? To jest dobre, o, to wygląda fajnie, możemy tak zostawić. Jeszcze tutaj możemy sobie dodać animację, jak widzicie, animation. Możemy sobie dać jakieś wejście tego tekstu, jak on się pojawia. O, glitch, glitch będzie musiało fajnie wyglądać, o, pięknie. Możemy sobie dać tutaj, w jaki sposób wychodzi nasz tekst, znika, o, zanika. Dajmy sobie pop down, to chyba powinno być spoko. I teraz skróćmy sobie to troszkę. No i wygląda to w ten sposób. No może trochę za krótkie to dałem, trochę dłużej. No ale ogólnie wiecie, o co chodzi, powinniście zrozumieć. Jeszcze raz tylko przypomnę, że jeżeli chcecie dodać tekst, tutaj macie zakładkę tekst, tutaj sobie go przeciągacie, możecie dodać sobie jakiś tutaj efekt, jakieś tutaj animacje różne i tak dalej. Tutaj sobie możecie w... zmienić wasz napis tekstu, czcionkę nawet możecie sobie wybrać, jest tutaj ich <laughs> naprawdę dużo do wyboru, więc jest z czego wybierać. Osobiście, nie wiem, czy tutaj jest dostępna. Jeżeli jest, to ja wam polecam Luckiest Guy, jest to najlepsza czcionka jak dla mnie. Wkleję wam teraz, jak ona mniej więcej wygląda. Może, może wam się uda znaleźć, nie wiem, czy tutaj jest w sumie. Wiele osób z Was będzie się także zastanawiało, jak usunąć zielone tło z efektów. Jak widzicie, mamy tutaj takie wstawki. Dajmy sobie może przykładowo anime zoom, jest to fajna wstawka do różnych momentów. Znajdźmy sobie jakiś fajny moment, gdzie by pasowała. O, tutaj będzie się nadawać dosłownie idealnie, tylko nie wiem, czemu się to trochę pomniejszyło. No i teraz tak, przyciągamy sobie nasz efekt, wstawkę na nasz timeline, nad nasz odcinek. Pamiętajcie, nie na, tylko troszkę wyżej to musi być. To jest dosyć ważna informacja, bo jeżeli dacie sobie to na... A, to nawet się nie uda. Dobra, nieważne. Więc przyciągamy sobie to u góry trochę. No i mamy coś takiego. No i widzicie, jest to zielone tło. Jak je teraz usunąć? Mega prosta sprawa. Wystarczy sobie na to klikniecie. Wchodzimy sobie w zakładkę Cutout i mamy tutaj opcję Chroma Key. Włączamy sobie to. Mamy tutaj taki jakby pędzelek, coś takiego. Wybieramy nasze zielone tło. Możemy sobie o, zwiększyć. Wszystko zaczyna już powoli działać. Dajmy sobie tak, żeby nie było widać tego zielonego. O, pięknie. Jak możecie teraz zauważyć, efekt jest wklejony. Dajmy sobie jeszcze animację wejścia, jakby żeby to się pojawiało. O, takie zanikanie dajmy sobie. Tylko trochę to możemy też to jakoś wydłużyć. O, da się wydłużyć. pięć sekund na przykład. O, tak powoli się pojawia. Jeszcze raz dla niekumatych. Przeciągamy sobie nasz efekt nad timeline. Wchodzimy w zakładkę wideo, cutout, chroma key. Wybieramy tutaj pędzelek, klikamy tutaj zielony. No i zwiększamy sobie moc efektu. Dajmy sobie jeszcze jakąś animację. Dajmy sobie może tym razem rotację. No i proszę bardzo. Ja to, to wygląda bardzo źle, to, to było lepsze. O, wklejone. Możemy sobie jeszcze dać jakąś wstawkę w środku odcinka, na przykład mamy coś takiego. Aby dodać sobie taką wstawkę w środku odcinka, jest to także prosta sprawa, jak cały ten program jest w ogóle prosty, nie trzeba jakoś bardzo dobrze go umieć. E, robimy sobie podzielenie, dzielimy sobie nasz filmik oczywiście przyciskiem split, przenosimy naszą wstawkę w to miejsce puste, w sensie w to miejsce jakby wiecie, e, w którym podzieliliśmy nasz odcinek. No i tyle w sumie. Wstawka jest wklejona, możemy sobie ją skrócić, wydłużyć. Jeszcze raz dla niekumatych dajemy sobie split, przesuwamy naszą wstawkę. To tyle. I w ten oto sposób zmontowaliście wasz odcinek w CapCut na komputerze.
Teraz tak, aby zapisać wasz filmik, klikam sobie tutaj w prawym górnym rogu eksport. No i jak możecie zauważyć, na waszym filmiku będzie napis CapCut, że zrobi się to w CapCut. Jak to usunąć? Klikamy sobie tutaj przycisk Remove Watermark i teraz sprawa jest prosta, wystarczy, że się zalogujecie na wasze konto. Ja się zaloguję przez TikToka, tylko czy ja pamiętam hasło? To jest dobre pytanie. Klikamy sobie autoryzuj, no i tyle. Klikamy otwórz CapCut i uwaga, uwaga, o, tyle. To możemy sobie pominąć, zamknąć. No i już nie ma naszego napisu wodnego, to tyle. Aby teraz zapisać nasz filmik, nie musimy tutaj żadnych opcji zmieniać. Jedynie możemy sobie tutaj ustawić ten folder, kliknąć i wybrać, gdzie to się ma zapisać. Dajmy sobie to na pulpicie na przykład, wybierz folder, nazwa, siusiak, znaczy się ten C S G O. E, no i klikamy sobie eksport. Jeżeli macie szybszy komputer, u was to będzie chwilkę trwało. Jeżeli macie słabszy komputer, no to będziecie musieli tu trochę poczekać. Ja sobie to anuluję, gdyż i tak nie potrzebuję tego odcinka teraz renderować. Anuluj. Powinien wam się oczywiście zapisać tam, gdzie sobie wybraliście, u mnie na pulpicie, ja to anulowałem, więc u mnie się nie zapisał. Jeżeli będziecie mieć jakiś problem, to pamiętajcie, w opisie macie Discorda, tam jest hashtag pomoc, bo ja za bardzo nie wiem, jak wam pomóc z tym programem, nie znam się za nim za bardzo. Wszystko, co wam dzisiaj powiedziałem, to jest jedyne, co potrafię w nim zrobić. Ja osobiście na co dzień używam Adobe Premiere Pro, więc e, nie piszcie do mnie w komentarzach naprawdę, jeżeli macie jakiś problem. Piszcie na Discordzie, ja wam nie pomogę, może ktoś z Discorda wam pomoże. A więc to by było na tyle, możemy sobie to już zamknąć, też sobie możemy zamknąć. Ja żegnam się z wami w dzisiejszym odcinku, mam nadzieję, że pomogłem wam zmontować wasz odcinek. Jeżeli tak się stało, to miło by mi było, gdybyście dali subskrypcję oraz łapeczkę w górę, bo lecimy już po cztery tysiące subskrypcji, naprawdę to jest ogromna liczba. Dziękuję wam widzowie za te wszystkie subskrypcje. Żegnam się z wami, życzę wam miłego montowania. Cześć!
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight.